Secundum mysterium gaudiosum, wizytacja, nawiedzenie świętej Elżbiety. Miej przed oczyma Matkę Najświętszą, która podejmuje trud drogi do krewnej świętej Elżbiety. Nie słyszymy nakazu anioła Gabriela, że ma to czynić. W świetle tego, co usłyszała, odczytuje w swoim sercu wolę Bożą, co, jak ma czynić. Prosimy, Panie Jezu, przez tę tajemnicę i za wstawienie Matki Najświętszej, byśmy zawsze chętnie ofiarowali się w służbie bliźnim, spełniając Twoją wolę z miłości do Ciebie. Panie Jakubie, potrzebuję wejść do hotelu. Może pan odpiąć ten? Włączyć? Włączyć. Ja przepraszam, ale jak potrzebuję, to niestety.